Na Nowy Rok na Barani Skok. Powiadają starzy ludzie, że kiedyś, wiele lat temu, o tej porze, gdy grudzień nad światem panuje, noc nie chciała ani krzty czasu dla dnia zostawić. Tylko siedziała, a siedziała po wioskach i przez okna cały dzień do chat zaglądała. Niechby tam sobie popatrzyła na choinki z płonącymi świeczkami, na kolędników i gwiazdę. I poszła. Ale ona nawet tyle światła dziennego nie chciała przepuścić na ziemię, aby dzieci mogły po śniegu pobiegać, ulepić bałwana czy ślizgać się na stawie. Żył wtedy, jak gadka niesie, niedaleko Doliny Chochołowackiej, młody juhas, Klimek. Postanowił on sobie, że nie spocznie, dopóki z nocą porządku nie zrobi. Musi ustąpić, mówił, aby dnia więcej było. Starzy bacowie tylko głowami kręcili. Jakże to Klimek z nocą sobie poradzi? On jednak, co postanowił, to zrobił, bo był to góral okrutnie uparty. Posłuchajcie, co o tym po dzisiejsze czasy szumią podhalańskie świerki i jodły. Rzecz była niezwyczajna, zuchwała i chytra, a zdarzyła się pod sam koniec tego miesiąca, co go grudniem zowią. Noc już nad górami zawisła, ledwie na chwilę światło dzienne koło południa dopuściwszy, gdy Klimuś, który tego dnia jakby nigdy nic w chacie przy ognisku siedział, zerwał się nagle z ławy za drzwiami, na śnieg skrzący smyrgnął i zawołał. Hej ty, nocko czarna i uparta, uchylisz ty swojej chusty, aby skrawek nieba ludziom pokazać? Zamiotło śniegiem koło Klimusia, a noc zaskrzypiała gniewnie. Patrzcie nogo, juhas zuchwały, z nocą chce się wadzić. Nie na twoje to siły zamiar. Byli już tacy, co próbowali, ale im się nie udało. To i ja spróbuję, krzyknął. Zaśmiała się noc zimowa, aż od tego śmiechu mróz ludzi przeszedł i tak powiada. Ustąpię ci mojej czarnej chusty z nieba na tak długi czas, jak długi będzie skok barana z tego stada, co je pasałeś. Chcesz spróbować? Pomyślał Klimuś chwilę. Zasumował się i wreszcie podniósł hardo głowę.
Niech i tak będzie, powiada. Zaświeć mi tylko gwiazdkami i księżycem, żeby ten skok dobrze było widać. I poszedł do zagrody, gdzie w szopie stały owce i barany. A siedział przy nich na ten raz stary Sobek, też mądrala nie zgorszy. Po barana przyszedłem, mówi mu Klimek, po takiego, żeby jak najdalej skoczył. To se bierz, Klimuś, największego, najsilniejszego z całego stada. Ale Klimek tylko głową pokręcił. Nie, nie największego, tylko najmniejszego wezmę. A dlaczego, to sami, Sobku, zobaczycie. I tak zrobił, jak powiedział. Wziął malusieńkiego baranka, lekuśkiego jak piórko, porośniętego kręconą wełną. Stanął z nim pośrodku Chochołowskiej i zawołał do wiatru, co mu koło ucha pogwizdywał. Hej, ty, wietrze, pamiętasz, żem cię nieraz do tańca przygrywał i z tobą po górach się ścigał? Pamiętam, odpowiada wiatr. Teraz ja o przysługę cię proszę. Widzisz te jagnię? Małe jest, a lekkie. Podrzucę ci ja w górę, a ty je poniesiesz wysoko i daleko, dalej jak się da. Dobra, dmuchnął wiatr na jagnię i najpierw wzbiło się ono w górę, a potem uniosło się daleko, daleko, aż za górskie szczyty. Wiatr zaś wrócił rychło i powiada Klimkowi, aby się o jagnię nie trapił, bo co prawda za górami spadło, ale krzywda mu się nie stanie. Na pewno dobrzy ludzie je znaleźli i przygarnęli. To dobrze, ucieszył się Klimek. A teraz z nocą muszę się rachować. I pobiegł przed swoją chatę, gdzie noc za węgłem się przyczaiła. Już widziała czarnula, jak to Klimkowe jagnię nad podziw daleko skoczyło. Próbowała się jeszcze trochę swarzyć o ten wiatr, co dmuchał i pomagał, ale Klimek był nieustępliwy. Nazajutrz więc, a był to pierwszy dzień stycznia i początek nowego roku, noc tyle dnia przyczyniła, ile jagnię niesione wiatrem przelecieć zdołało. I od tego czasu ludzie zwykli powiadać, że na nowy rok przybywa dnia na barani skok. Może prawda, a może i nie. Kto to tam wiedzieć może?